Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brotato. Zagramy dzisiaj sobie golemem, który ma... Nie regeneruje się, ale ma znacznie większe statystyki od innych postaci. Dobra, powiedzmy, że zaczniemy sobie od może tego. I piąty poziom trudności. No to lecimy. Dobra. Się tak na szybko będę to nagrywał, nie wiem, ile wyjdzie ten odcinek, ale zobaczymy. I tam na którymś chyba odcinku gadałem, że to był ostatni odcinek, to tam... Czy tam następny będzie ostatni, no to dogram sobie do 10 odcinków i raczej wtedy skończę. No ewentualnie kiedyś jeszcze coś dogram, ale bo na jakiś może kiedyś streamie, jeżeli by się stream pojawił. Nie jestem pewien, no regeneracja nie ma sensu na tej postaci, no to prędkość ataku. Cyk. Nie wiem, czy chcę to, w sumie tego bym nie chciał raczej, no to powiedzmy. Pójdę chyba raczej nim w broń do walki wręcz, tak mi się wydaje. Mimo że mogę iść we wszystko. To nie tak będzie najsensowniej. Mimo wszystko. Zobaczymy, jak pójdzie golemem. Nie grałem golemem nigdy, nawet na próbę jak odblokowałem, więc... Choć wydaje mi się ciekawy. Bo brak regena oznacza, że trzeba być ostrożnym. No bo nie może się wygenerować, ale z drugiej strony jest o wiele mocniejszy od innych postaci. Pod wieloma względami. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra. Czy jeszcze muszę zobaczyć, co on dokładnie miał, bo tak sobie na szybko to przejrzałem. On miał większą chyba prędkość ataku. I co tam jeszcze miałeś? Czekaj. Wezmę szansę na unik, to się może przydać. Szybkość o 20%, a nie możesz się leczyć w ten sposób, dobra. Widzę. Czy w sumie u niego istotny może być pancerz. Też prymitywne, żeby mieć więcej zdrowia. No bo jak masz więcej zdrowia, to ciężej cię zabić, nie? Przydałoby się też spoko jakieś itemki, które biją od maksa. Chociaż może pójdę w jakieś tam... W sumie wiem, co mógłbym pójść. A to może na nim pójdę coś jednak, co bije. Na dystans, tak pół na pół. Choć prymitywna broń też jest spoko. Tylko to musi też pojawić, bo tak mogę mówić, że se idę, ale jak się broń nie pojawi, no to nie pójdę, nie? Jeszcze poszedł w tą, jak to się nazywa, tę kartoflaną broń, która jest kartoflaną, bo ona strzela od maksymalnego zdrowia obrażenia, ten item zadaje, co oznacza, że no mogę dużo bić, jak będę miał dużo zdrowia. To może być istotne. 5% prędkości, a taką przypadkiem nie ma modyfikacji do prędkości? A jeśli mam mniej niż połowę zdrowia, dobra. Dobra, no dobra, to powiedzmy wezmę sobie tak, to bym sobie zostawił na później, to sobie zostawię. Procę bym sobie wziął w sumie. Bo to też będzie spoko, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak sobie pół na pół, no bo jak będę miał tylko broń do walki wręcz, to mogę zbyt blisko być przeciwnika i potem będę łatwo umierał, a tego bym nie chciał. Chodzi o to, żeby ten... Też nie będę raczej zwiększał też liczby przeciwników, bo skoro i tak się nie mogę regenerować, to większość przeciwników może mnie zabić. No dokładnie. Ale też z pozytywów to mogę pozbywać się w sumie wszystkich metod leczenia na minus, żeby dostać statystyki. Więc jest bardzo dużo przedmiotów, które będę mógł po prostu wziąć od razu, bo i tak nic nie tracę. Więc to też jest jakiś pomysł zawsze.
Dobra, zobaczmy. Szczęście wezmę. Szczęście zawsze dobre. To sobie wezmę, to sobie wezmę, to sobie wezmę i kasę zostawiam. Cyk, ruszamy. Pyk. Pyk. Dobra. Już mam tak, już mam 40% czas na to, żeby automatycznie wziąć. To jest spoko. Czego było, jakby miał inną postać i możliwość leczenia się ze zbierania tego, ale wiadomo. Chociaż jest jeszcze coś takiego, że jak zbierasz, to dajesz obrażenia zależnie od szczęścia, też by było spoko. Jakby zebrał ten item. Szczęściarz to ma w sumie na start. Może na koniec się zagram jakąś postacią, którą już mam coś zrobione, tylko na wyższym poziomie trudności. Też jakiś pomysł. Dobra, lecimy. Cyk. Cyk. Dobra, piąta fala. Liczę, że gdzieś dalej zajdę, bo wypadałoby chociaż raz dojść do tej 20. <laughs> No to będzie śmieszne, jak przez całą serię nie dojdę. Dobra. Pancerz. O prędkość ataku. To jest bardzo fajne. Więcej obrażeń. Drzewa otrają na hita. To... Tak patrzę. Pancerz za szybkość? No nie wiem, czy się to opłaci. To się na pewno opłaci. To, bo regen od tych itemów mnie nie interesuje. No a więcej HP to więcej HP. Zawsze. Cyk. Cyk, dobra. Mogę też popaść na ten item z oczami, co też bije od zdrowia. No muszę generalnie, takie itemy byłyby spoko. Jest też item, który bije od pancerza, ale ta tarcza taka średniowieczna, ale ja nie wiem, czy ona byłaby dobra, jak ja nie idę na razie jakoś super dużo w pancerz. Tam mam parę punktów i tyle. Ile mam punktów? A, parę, jeden, no. No to parę punktów. No. To trzeba być na tej postaci ostrożny, może pójdę trochę w prędkość, żeby łatwiej ich unikać. No. Cyk. No i też ten pancerz trzeba też będzie pójść. Żeby się to nie okazało, że mi zdejmą HP i tyle. Cyk. Dobra. Zrobione. No 10% prędkości się może przydać. No 4 obrażenia wręcz powiedzmy. To, żeby ulepszyć. Kurna, tam był... No, z przyzwyczajenia go nie wziąłem, no. To był właśnie ten item, co daje... Nie, to się nie przyda. To wezmę sobie ten pancerz. Znaczy tam item, który zawierał chyba regen, jak dobrze, już nie pamiętam, co to było, ale no mówię. Item, który by nic nie stracił, jakbym go wziął, abym zyskał, nie? Jeden regena, a 5 HP dawał. Nawet nie więcej, no bo mam ten mnożnik na tej postaci. Muszę takie itemy brać, bo mówię, bo zginę inaczej. Czyli no, strata, nie? Z przyzwyczajenia nie biorę, bo ja zawsze wolę mieć jakiś regen. Nie lubię go tracić. No tutaj nie mogę mieć na tej postaci, dlatego z przyzwyczajenia ten... No trzeba się jednak przyzwyczaić do tego. Okej, dostałem więcej speeda i prędkości ataku. Więc się może przydać. Cyk. Cyk. Dobra. O, na szczęście mam tego HP w miarę dużo, ale i tak mówię, to był błąd. Powinienem więcej takich błędów robić.
Dobra. Bo tam raz to jeszcze chuj, ale jakby było dużo razy, to już problem. 9 szybkości. Wziąłbym 9 szybkości. To bym se wziął. 30 szczęścia. No 30 szczęścia to dużo. Bardzo dużo. Biorę. Proces zostawię na upgrade. To sobie zostawię jeszcze. No dobra, potrzebuję tylko więcej uniku. Żeby błędy były bardziej wybaczalne na tej postaci, że tak powiem. Tam 6% to kij, znaczy to zawsze coś, wiadomo. Ale to mało. Ach. Dobra. Lecimy, cyk. Tutaj się już bardziej cykam, bo są te duże, które szarżują, łatwo dostać od nich obrażenia. Albo nie przez przypadek wbiec, albo nie zobaczyć, jak szarżuje. To jest tragiczne. Dobra, cyk, kolejny poziom. Dobrze. Właśnie nie mam żadnego zbieractwa, też jest problem. Bez zbieractwa to może być, to mogę nie mieć, jak mieć dużo surowców, przez co potem nie dają dużo przedmiotów, nie? A bez tego mogę nie dać rady. Cyk. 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 No. Dobra, dałem radę. 10 zbieractwa jak na zawołanie. Wieżyczka, proca, żeby ulepszyć. To bym sobie wziął. Mimo wszystko to bym sobie wziął. A wszystko bym sobie wziął. Cały ten. Cały sklep. Tylko że nie mam pieniędzy, więc będę musiał zebrać. Ta. Cyk. Dobra, do tego. Może być ciekawe z tymi wszystkimi. Dobra. Będę musiał coś więcej broni znaleźć, bo na 3 bronie też ja daleko nie zajdę. O. Pyk. Pyk. Dobra. O, te ze skrzynką, jakbym go zabił. Zostawmy skrzynkę. Cyk. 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 No dawaj, umieraj. Dobra, umarł. Ile tu leży surowca, jakbym to wszystko zebrał, no ale mogę nie dać rady. Pyk. Przydałby się ten item, który od prędkości zwiększa obrażenia. To jest bardzo dobry item. No to jest 5 HP i ten. Dobra, to trzeba bardzo ostrożnie grać. Jeden hit mi nie ma. Dobra. Dałem radę. 3 obrażenia nie opłaca się. Też się nie opłaca. 2, 6% na unik to będzie bardziej. A weźmy te 15 szczęścia. To bym se wziął. To bym se wziął. Zaryzykuję to, bo to jest bardzo ryzykowne, no i biorę. Włócznie. Dobra, włócznie bierzemy, ulepszamy. Drzewo. Pomyślmy dalej. Kolejna włócznia to raczej nie. To bym może zachowam, ale nie kupuję teraz. Ja muszę jakąś nową broń znaleźć. Ta. Bardzo dobre itemki, te dwa. Tu bym sobie zachował je i potem wziął. No ja liczę, no dobra, będę musiał wziąć albo jakąś duplikat, choć nie chcę, albo jakiś właśnie jakąkolwiek broń, bo na 3 to jest mało.
Dobra. Teraz trzeba bardzo uważać, by niczego nie dostać, żadnego hita. On jest bardzo ryzykowny. O, skrzynka, dobrze. A ja się wystraszyłem, dostał obrażenia i się zdziwiłem, że tak mało. Ale, o, teraz właśnie dostałem obrażenia. Uuu, może być w koniec. Jak patrzę, już mam 27 HP. A tu jeszcze 30 sekund. A on mi tam zdawał 15, czy ja mogę jeszcze jednego hita dostać? Chociaż to zależy chyba od kogo, bo te małe zdają chyba 12, no to 2 by wytrzymał od nich. Trzeba, żeby za wszelką cenę ten szarżujący we mnie nie wbiegł. Dobra, będzie mało surowców z tej... A nie, 300 mam. Oj, dupa, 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 dupa. Dobra, 5 sekund. Nie, mam nie. No, wiedziałem, że mnie nie ma. Dobra, jeszcze jedna próba. Cyk. Teraz może będzie lepiej. A może jakbym wziął duplikat, to dał radę. To było ryzyko, które trzeba było podjąć, bo jakbym dał radę, to był większy mnożnik expa, więcej pozioma, więcej poziomów, to więcej HP. Więc trzeba było wziąć. Cyk. Dobra. Jeszcze jeden. Cyk. Dobra. Dobra. Powiedzmy, a niech będzie ta szybkość. Okej, to do ulepszania, to biorę rolne se. Kijek też wezmę, bomby se zachowam, procesy zachowam. Tak to zrobię. Pójdę tak totalnie prymitywne, może potem wymienię sobie właśnie na tę broń kartoflaną, która będzie spoko na tego golema. Tak, cyk. Cyk. Lecimy. O, więcej HP przynajmniej będę miał, nawet jakbym zebrał to samo, tylko miałby plus kijek, to i tak miał więcej HP. Kijki są spoko, by pójść tylko w nie, no bo kijek ma coś takiego, że za każdy kijek zadaje więcej obrażeń, nie? Ale uważam, że to trochę tak... Nigdy w to nie szedłem chyba. Chyba, bo nie jestem pewny, a nie mam pieniędzy. No też mam miny raz dwa, jak widzę. No to może być spoko, jakby trochę inżynierii zyskać. Takie miny mogą być spoko. Cyk. Dobra. Dobra. 15 sekund. No ja na razie raczej ciężko będzie paść, tylko mówię, problem będzie później. Nie wiem, może właśnie faktycznie pójść w ten pancerz w jakąś dużą ilość. Jest jakiś pewny w sumie do tego. Dobra, cyk. I zrobione. Kolejne zrobione. Dobra, zbieranie biorę. Biorę sobie... Zasięg się nie przyda, wezmę sobie... O! 12 obrażeń się prędko. 12 obrażeń to jest więcej. To biorę. Sobie rolne. Czekaj, to jest prędkość ataku, a zaryzykuję. No zaryzykuję, po prostu będę miał... O, to sobie jeszcze wezmę, bo dzidę lubię. Może sobie jeszcze raz rolne i proces do ulepszenia. Pięknie. Już będę miał 4 bronie. Będę tylko się polował na te działka, a takie działka chciałbym mieć sobie 2. Będą spoko. Bo będzie całkiem sporo biło przy moim dużym HP-ku. Na przykład jakieś może udało się jakieś 100 obrażeń na strzał, to by było piękne. Jeszcze zwłaszcza ta chyba broń ma całkiem niezły attack speed, więc z dużym damage'em to w ogóle już byłoby spoko. Dobra, cyk. Dobra.
Może też pójść więcej szczęścia. Czy to jest broń chyba głównie drugiego tieru, ona się pojawia głównie na drugim poziomie. Więc zobaczymy, jak to jeszcze będzie. 8 zbieractwa, to wezmę, to wezmę. To wezmę, to wezmę i to połączę. I jeszcze serolny, zobaczyć. O, kupon, biorę sobie kupon. I na tym zatrzymaję, czy biorę, zostawię sobie, bo to zawsze zniżka, więcej przedmiotów, etc. Właśnie zbierałem zbieranie, tak mam już 14 zbieractwa, jak widzę. Całkiem sporo. Cyk. Dobra. Dobra, broń prymitywna to zawsze... O, dostałem skrzynkę. No to będę miał więcej surowców, no bo to na te 15. Mam ten worek. Cyk. Dobra, piąta fala. Zobaczymy. Cyk. Dobra, i bijemy tego. Cyk. Cyk. Dobra. A całkiem sporo surowców zgromadziłem. Jak na taki etap. I dwie skrzynki. O, kolejna przecena, zarąbiście. A wezmę te dwa inżynierie, mam trochę tych bomb. Ja bym może bardziej poszedł ten atak speed, bo już... O, bo już mam go za mało. To, żeby mieć jeszcze więcej ataku. No i szukamy. Nie no, to się nie przyda raczej ten niedźwiadek. Dobra, to się nie przyda. Włócznia na ulepszenie i kijek na ulepszenie. Pięknie. Dwie bronie od razu na upgrade. No, dzięki temu będą więcej biły, więc będzie spoko. I szybciej. Syk. Syk. Czyli ja mam zasięg ujemny, nie? Ta, to będzie trzeba zwiększyć ten zasięg. Bo też za mały zasięg to też nie jest dobrze. Bo to nie będę w stanie nikogo trafić. Zwłaszcza przy postaci, która się nie może regenerować. Też będzie tragicznie. Syk. Syk. Ja muszę pójść ten unik, bo faktycznie bez tego uniku to ja tu umrę. Później. Znaczy, że jakiś dobry, aż tak ultra w tym unikaniu takich pocisków nie jestem. Syk. Syk, zrobione, zrobione. Syk. Dobra. Przeżyję. Dobra, szósta fala, dwa poziomy. No i zobaczmy, co dostanę. To powiedzmy, o pancerz wezmę i 9 na unik biorę. Średniowieczne i ostrze? Nie. Nie przyda się, chociaż byłoby spoko. Może potem. No zaryzykuję jeszcze mniej zasięgu. To wezmę. To wezmę i jeszcze mniej zasięgu. Zaraz zachowam sobie to po prostu i wezmę zasięg potem. To sobie wezmę teraz, to sobie wezmę teraz i... Powiedzmy, że to sobie też potem wezmę. Ta. Cyk. Cyk. Dobra, ruszamy. Siódma fala. Ja doszedłem chyba poprzednio do 10, to fajnie byłoby dojść dalej. Czy w końcu do tej 20, no ale to mówię. Jak ciężko będzie. No i chyba szczęście trzeba zwiększyć, bo mam chyba zero szczęścia. To by się przydało. Potem nie będę miał ani szans na te skrzynki za dużo, ani jakieś lepsze przedmioty w tym sklepie. Plus jakbym jakiś item ze szczęściem dostał, to on byłby bezużyteczny. Tam jeden damage'a to tam nic nie zmieni.
No może jakby w bossa wchodził kilka razy, ale to też RNG, więc mała szansa, żeby więcej niż raz weszło. Cyk. Dobra. Dobra, 10 sekund. Tutaj idę. I cyk. Dobra, ile będę miał? Będę miał z 200 surowców, może trochę więcej, bo jeszcze mam zbieractwo. No. Dobra. Myślałem na krytyka, nie co ja tam chciałem? Już nie pamiętam, szczęście. Dobra, pamiętam. Nie, dobra, tego nie biorę, ja się nie mam jak wyregenerować, ale kusi. Bo to jest która fala? 8. Będą szarżujące, nie ma opcji, żebym to przeżył. Więcej szczęścia, biorę więcej szczęścia. I oczy, o! Nie jest jeden z tych itemów, co chciałem, są oczy. Generalnie ja bym też wszystko, w sumie wszystko mógłbym stąd wziąć, bo mam 6 miny. Dobra, cyk. Teraz trzeba to zwiększyć sobie trochę damage, bo tam widzę, że mi znowu obrażenia na attack speed się zmienią. Więc trzeba ten. I w końcu ten range faktycznie, bo mówię. To coraz gorzej z tym range'em. Cyk. Dobra. Ech, 35 sekund. To staram się skupić. To jest ósma fala. A nie chciałbym już zdechnąć, bo mi się nie będę raczej robił kolejnego podejścia już. Zresztą nie wiem, która jest godzina, ale muszę jeszcze dowrócić do 15. Więc wypadałoby, żeby jednak trochę w sensie, żeby miał trochę czasu na przetworzenie tego filmu. Plus im dłuższy film, to się dłużej przetwarza. To też jest ostatnie podejście. No mam nadzieję dlatego, że dojdę do tej 20. Albo jak już to w tym następnym, bo faktycznie wypadałoby raz na tej serii dojść do 20. Cyk. Cyk. Dobra. No ewentualnie jak skończę serię, to będę sobie nagrywał, grał aż do momentu, gdy nie dojdę do tej 20. Na 45 zasięgu biorę, mam za mały zasięg już. To biorę, to biorę, a nie stać mnie, no to zostawiam. Zawsze cokolwiek. Cyk. No, co od zdrowia bije, to z moim hapekiem to będzie spokój, mam 61. Cyk. Dobra. 11 poziom. To jest spoko fala, bo to jest dużo przeciwników, jest dużo surowców można zgromadzić. Znaczy zgromadzę jakieś 300, 400 może nawet. Chociaż to zależy. Ale może na jakieś drzewa popoluję, bo tam... Czy właśnie czy ja miałem item, co zwiększa liczbę drzew? O, ja pierdzielę, 22 HP. Straciłem większość, więc trzeba uważać. Zostało 20 sekund, 22. No, o 11, no to może być ostatnia fala, jak się nie zepnę. Dobra. Ale też chcę zebrać te surowce, bo to też tak... Znowu bez surowców to będzie tragicznie. Cyk. Dobra, przejdę, przejdę. Dobra, będę miał 400.
Ja dostałem hita, jakiś co ja przeżyłem, nie wiem, dobra. 10 zbieractwa, no dobra, 10 zbieractwa kusi. I 10 szczęścia. Dobra, co to jest? Ostrze? Nie, no przecież nie przyda się. To se wezmę, to se wezmę. A mogę stracić to zbieractwo na to. Tak popatrzmy sobie jeszcze, to się nie przyda. O, max HP, regen, znaczy tylko max HP. A ile to będzie max HP? Że 8 szczęścia, to mogę na pewno wziąć. Bo ja mam ile mnożników? 33. Dobra, wezmę, mimo wszystko. To sobie jeszcze wezmę. Włócznie i to włócznie na ulepszenie i będzie dobrze. Cyk. No. To jednak sporo max HPK. Chociaż szczęście boli, brak szczęścia. No. To akurat boli. To 8, ale dobra. Za zbieranie surowców już ten damage to. On też chyba nie jest taki mały, bo to on trochę tego szczęścia. Czy tam... Czy nie wiem w sumie. Czy pewnie z 6 bije czy coś, to też jakieś dużo nie jest. Spróbuję się przyjrzeć, czy ktoś dostaje damage, ale chyba, że bardziej się skupię na graniu, bo tak widzę, że mi HP spada. I to tak szybko teraz spadło, dobra. Chyba następna fala będzie jakaś horda albo boss, więc to będzie taka ostatnia próba. Czy dam radę? Ostatnio w tej zdechłem, nie chcę dwa razy zdechnąć 10. Uuu, może być 22. Jeszcze jednego hita przeżyję i potem będzie śmierć. Ty unik chyba wszedł, jak dobrze widziałem. Dobra, jeszcze. Dobra, przebiegaj. Żyję, dobra. Żyję. Dobra, weźmę sobie... Nie, to się nie przyda. Prędkość ataku jak już. I włócznia kolejna, to wezmę. 4 na unik zamiast za 8. Niby spoko, ale nie. To już sobie wezmę. O! To i to sobie potem wezmę, żeby mieć jeszcze więcej HP-ków. To będzie spoko. Dobra. Ruszamy. Cyk. Dobra. To będzie ciężko. No, zobaczymy. 190 HP. Jak wezmę tamto, to już ponad setkę miał. Przecież jest spoko. Mhm. Dobra. Myślałem, że te oczy częściej strzelają, tak się próbuję skupić, czy oczy wylatują, bo nie widziałem. 50 HP. Zaraz dostanę hita i mam więcej tego. Dobra, jest horda teraz, ta. To mogę nie przeżyć. Cyk. Cyk. No ciężko się gra bez regena, dobra. A myślałem, że tyle mnie było, ale już widzę, że jeszcze żyję. No, tyle mnie było. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Tam wiadomo, lajkujcie, subskrybujcie, etc.